Dobra.
Tutaj licznikiem spróbujemy, będzie łatwiej. A pytanie, jak się większą ilość bierze, to jakiś rabat, coś te sprawy, czy nic kompletnie, nie?
Nie.
Myślałem. Witam, dzień dobry. Dzisiaj będziemy kupować ekogroszek w Castoramie. Zobaczymy, jaki mają asortyment, w jakich cenach. Później zobaczymy, jak on się zachowuje podczas palenia, czy są jakieś spieki, czy kupno węgla w Castoramie ma sens. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują mój kanał. Dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają, którzy piszą do mnie miłe komentarze, że robię dobrą robotę. Także idziemy do Castoramy i zobaczymy, co dalej. Ekogroszek premium trzymacie.
No widzisz, jak ja go znam.
Marcin nic nie wie. Pan Marcin nic nie wie.
To właśnie nie wiem, ale na ciebie liczyłam.
Zaznaczę, dobrze, tylko spojrzę, jaki numer, czekaj.
Uważaj, że nie dostaniesz ciasta.
0,86.
Słuchajcie, no taka sytuacja, że w tej Castoramie strasznie słabo są poinformowani, bo byłem tam na dziale się pytać, ile rodzajów jest ekogroszku. Powiedzieli, że tylko jeden, że był premium i go nie ma, ale ja <laughs> go znalazłem, także udało nam się jakiś karbon premium. Mamy tutaj. No ale widzicie, jaka cena, nie? 1700 zł za tonę. Nie ma żartu, coraz drożej. Dobra, a tutaj mamy jeszcze węgiel, groszek, karbon, 20 kg, jedno opakowanie, 32 zł, 1600 za tonę. No to dobra. Bierzemy po jednym worku. Ale jak na ten moment to ten będzie najdroższy, jakim paliłem. W Obi był tańszy. W Bricomarché był tańszy. No ale dobra, bierzemy i zobaczymy to, co dalej. Idę im powiem, że ten ekogroszek premium jest, żeby ludzi w błąd nie wprowadzali.
Czekaj.
Znalazłem, tylko powiem.
Gdzie?
No jest tam.
A, dobrze. Proszę podejść.
Dobra.
Tutaj licznikiem spróbujemy, będzie łatwiej. A pytanie, jak się większą ilość bierze, to jakiś rabat, coś te sprawy, czy nic kompletnie, nie?
Nie.
Myślałem. Tak powiedzieli w Obi, że świadectwo kwalifikacji na życzenie klienta u Was jest obowiązkowo, tak?
Mhm. Tak, tak, no.
Okej.
Co kraj to obyczaj. I słuchajcie, ekogroszek już w samochodzie. Także cena kosmos, kupa papierów, kupa czekania. No zobaczymy, jak ten węgiel będzie się palił, ale na tą chwilę no to Castorama trochę słabo, no ale jest jak jest, nie? Także jedziemy do domu i sprawdzimy, jak ten węgiel się pali. Słuchajcie, nie wiedziałem, że w Castoramach są jeszcze takie restauracje, gospoda. Nie wiem, czy to jest w każdej, czy nie. Gospoda zaprasza od poniedziałku do piątku od 9:15 do 20:45, nawet w soboty, a w niedzielach tylko handlowych. Dobra, sprawdzimy, co oni tu mają, jakie ceny. Może jak ktoś gdzieś będzie w jakimś miejscowości, gdzie jest Castorama, może sobie podjechać na dobre jedzenie, ale to nie wiem, czy jest dobre i też nie wiem, czy w każdej Castoramie to jest. No i słuchajcie, tak to wygląda. Rachunek Devolay, frytki, Coca-Cola, surówki, przyzwoicie. Także tak to mniej więcej wygląda. No i czekamy. 53 zł. No i słuchajcie, węgiel mamy już w domu. Ktoś może zapyta, czy obiad smakował. Powiem, że smakował i było go wystarczająco dużo. No dobra, ale teraz już w sumie o tym węglu, który kupiliśmy. No i słuchajcie, coś się rzuca w oczy. W tym przypadku ilość popiołu. Tu mamy 10%, tu mamy 8%. Granulacja 5,40, takie jeszcze nie mieliśmy tak naprawdę, 5,25 z reguły. To było siarka, no to wiadomo, 1%, 1%, kaloryczność 26 i ten droższy 28. Dobra, zaczniemy od tego, znaczy zobaczymy, co w środku może, jak to mniej więcej wygląda. Ten tańszy wygląda tak. No rzeczywiście jest grubo. Już widać, że jest grubo. I zobaczymy teraz, jak ten wygląda.
No w sumie tak naprawdę niczym się nie różnią. Rzeczywiście jest trochę ten ekogroszek gruby, ale nie widać tutaj żadnej wody. Delikatnie jest, wiadomo, przybrudzony, to jest normalne, nie? No dobra, to co? Wrzucamy ten ekogroszek, zobaczymy po 10-15 godzinach, jak on się spala. No i słuchajcie, w międzyczasie wyczyściłem piec. Ten karbon już jest w podajniku, już Wam pokazuję, jak on wygląda. Wygląda, że jest naprawdę suchy, nie ma miału. Są takie rzeczywiście grubsze frakcje, są troszkę takie mniejsze, także mi się wydaje, że powinno być ok. Ustawienia, już Wam pokazuję. Zaczynamy od 13%. Powietrza tyle. Wyczyszczony piecyk przygotowany do testów. No i dobra, tak jak powiedziałem, po 15 godzinach sprawdzimy, ile jest popiołu i czy jakieś tam zmieniłem ustawienia. Opowiem Wam, jak to wygląda w praktyce. No i witajcie, minęło no, 20 godzin. Mniej więcej tak to wygląda, że ustawienia 16 musiałem troszkę podwyższyć. Już Wam mówię, jak wygląda popiół. Na początku robiły mi się tutaj takie trochę spieki generalnie. O, tak jak tutaj widać. Ale później udało się w miarę tą ilość tego węgla ustawić. Plus troszeczkę dałem więcej wiatru. No i mniej więcej tak to wygląda. No naprawdę nie jest źle, bym powiedział. Widzę, że ten węgiel się wypala. Także ogólnie jest ten węgiel do przyjęcia. No poza ceną, ale zobaczę w internecie, może gdzieś będzie taniej. Dobra, to teraz wrzucamy ten droższy i zobaczymy za 24 godziny, jak ten się będzie palił. No i słuchajcie, minęło więcej niż dzień, także wydaje mi się, że ten droższy ma większą kaloryczność. Generalnie spala się bardzo dobrze, ale bardzo zrobiło się trochę cieplej na zewnątrz, jest prawie 5 stopni i może dlatego jest takie mam wrażenie, że jest po prostu trochę lepszy efekt. Tutaj ustawienia musiałem zmniejszyć. Musiałem zmniejszyć na Na 12%, także wydaje mi się, że ten rzeczywiście jest trochę droższy, trochę lepszy. Na pierwszy rzut oka one się nie różniły, ale mam wrażenie, że jest trochę mniej popiołu i jest rzeczywiście trochę mocniejszy. Dobra, idę sprawdzić na internecie, który i gdzie można kupić najtaniej, ale ten naprawdę, ten drogi jest naprawdę dobry, to trzeba przyznać. No i powiem Wam szczerze, że przejrzałem cały internet i nie znalazłem w żadnej hurtowni. Nikt tutaj się nie reklamował, że ma ten węgiel, także tylko Castorama sprzedaje ten węgiel. I tak naprawdę jest tutaj napisane, że produkt dostępny wyłącznie w sprzedaży stacjonarnej, także nie zamówimy tego węgla przez internet. Myślałem, że może mają jakąś ofertę, że ten węgiel będzie tańszy, no bo tak naprawdę jest niezły, jeżeli by był rzeczywiście gdzieś za 1300-400 zł, można byłoby go rozważyć, bo jest generalnie bardzo suchy. No i bardzo dobrze się palił. No dobra, może tyle, no po prostu na tym skończymy tą przygodę z Castoramą. Spróbujemy teraz znaleźć jakieś może oferty w PSB, Polskie Składy Budowlane, ewentualnie nam został jeszcze jeden market Leroy Merlin. No i spróbuję coś Wam nagrać. Także dziękuję za komentarze, za łapki w górę, za subskrypcję i do usłyszenia. Pozdrawiam.